Nic nie zrobię. To chuj.
Jak się mano z tej strony, ale dzisiaj niestety jeden blok.
Chujem. Nara, żegnam.
Blok nie udało, nie, nie zrobimy survivalu, bo coś mi nie działa.
Żegnam elo.
Ojej.
Minecraft P. Na moim telefonie z-, zadziałało,
Dobra, sobie kurna. Podbudować.
ale nie na moim.
A!
X D.
Kurde, bo ma szybciej.
To jest dobra, a więc niszczymy.
Ale
Trzymajcie się.
ja wiem, dlaczego to robię.
No idź stąd.
Ty zniknąłeś.
O, coś się napisie.
Tam jesteś.
Trochę po prostu ze strzałami.
Jest. Jest, mam pierwszy blok.
Tam dwa już.
Strzelam w ciebie.
Jakiś chyba
No to czego nie
skrzynka.
Uuuu!
Ups!
To jest junkie. Kurna, drewno.
Skrzynka.
Dobra. Nie mam temu, więc...
Niszczymy ten.
Dobra, spadł. No, mam dla ciebie skrzynkę.
Mamy jakieś
Chyba sobie rozwaliła przez grę.
Kontencji ksiądz Vista Man. Co w ogóle jest za nazwa?
To jest cool. Yo, guys.
O ja nie wiem więcej.
<laughs> Aha.
Ty. Serio?
Co teraz?
Są zasypkę.
Już tego nie ma. Ups, nie trafiłam. Znaczy już tego nie ma. A co?
Stój, gdzie ty jesteś?
Mam już trochę rzeczy.
Ślepy. Ktoś chce ślepy. Ja chcę.
Mam cię!
Skrzynkę. Pierwsze rzeczy.
Gdzie ty kurde?
Co jest?
Yo! Win!
Ale żeby nie było z-, czekaj.
O, mi spadł! Dawaj go!
Ekwipunek.
Bo tu taki nie wierzę.
Ja zawsze biorę. O, pierwszy ten. Sobie... Ale żeby nie stracić swoich itemów. To w sumie...
Uch.
W sumie weźmy sobie zachowuj ekwipunek.
Nie dotykaj mnie!
Dla be bezpieczności.
Mam pomysł, Ania, gra, gramy jeszcze raz?
Jakbyśmy spadli.
Nie!
O, jedzonko.
Dawaj, Ania, zagramy jeszcze raz.
Nie!
Świnka!
Nie rozumiesz?
Świnka.
Nie.
Ej, ty masz siekierę, by the way.
<laughs>
Miałaś siekierę.
No! I?
Sobie crafting.
Czekam. Aż mnie w końcu cię bić. Będę miał szansę.
O, jest.
To kurde, jak się ode mnie odczep.
Dobra, co my robimy?
O, co jest?
Ej, ty bijesz.
I co jest? Dlaczego nie mogłem wybrać?
Chodź tu.
Jak... Ej, crafting zepsuty był.
Mam cię.
Ja sobie za pierwszą łopatę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest?
Nie mam strzału. Nie ma strzału, nie ma strzału, nie ma strzału.
O ty!
O kurde, to masz zbroję.
<laughs> Bój się mnie.
Mamy drewno.
Dobra.
I co jest?
Jestem tutaj czarno.
No bój się mnie. Masz się nie bać.
Nie.
Bra. Cztery.
Mówię, bój się mnie.
Zróbmy kilof.
Masz się nie bać, ty rozumiesz? Kurde, nie mam tego, a ty...
Owca! Dobra, to to ja robię dużo miejsca.
Momencie. Mam. Aj.
Co ty robisz? Skąd ty wziąłeś drugą wodę? Co ty? Co ty odwalasz? <laughs> Okej. Co ty?
Wait for it.
Co ty odrobisz?
Wszystko sobie zaplanowałem, co sobie myślisz.
Dobra, więcej miejsca sobie zrobiłem. O, no nie, ja nie zrobiłem tego, ale dobra. Dobra, jest ten.
Nie masz tu bloków wełna?
O, klej, klej jakiś. I kurczak. Dobra, to ja, to ja kolejny, nie, ja, nie, ja robię płot. No, nie, ja robię, no, jeśli będzie tych za dużo zwierzątek, to ja robię płot.
Ej, jak się bierze? No.
Już mam pięć. Ej, nie mogę, czemu nie mogę?
Tak, dobra, wiem.
Włączyć.
Mam pięć.
Dobra, jest.
Okej.
Patyk.
Ej, co ty? Aha.
Zrobimy sobie wejście, bo...
Nie mnie bijesz.
Kurde.
No biję cię, a co, nie mogę?
Kurde, nie mam drewna.
Nie możesz.
Mogę.
Nie możesz.
Nie dam rady, jak <laughs>
Ej! <laughs>
Świnka.
Idę po ciebie, skarbie.
Omen.
Dobra. Wolamy.
Tak.
Czemu nie mogę wstawić? Czemu ja w ogóle nie mogę?
O, nie bij mnie!
I sobie zrobię płoty.
Cukierków.
Co sobie zabiorę? Dał, dałem mi, dobra. Stawiam, że na piątym seedzie będą diamenty. Na razie nie mam diamentów. Się, na razie z tą w ogóle nie mamy. Dobra, kolejne. Druga owca. Dosyć, ja już buduję tą zagrodę, bo ja
Dobra, nice. No trochę koniec. O nie.
będę w takiej miniaturowej. Co to w ogóle będzie za...
Kurde. Ej, no laguje.
Trudno.
Ej, nie fair.
Mam cię.
Dobra, oni sobie grają walki jakieś netherite'owe.
Chodź tu, Ania.
O, skrzynka.
Tak.
O tak, o tak.
Wreszcie. Kochanie.
O, błąd Mila to się podobno nazywa.
Ja wiem, że cię zabiję zaraz.
Mączka kostna. Ej, mączka kostna. To się, po polsku to się nazywa mącza kostna.
Ja zabrałam twoje rzeczy.
Hmm. Wiem, że ty też umrzesz. Dobra, chuj.
Sobie więcej tych. Oła, co się stało?
Nie wiem, ja wygrałem, ja pierwszy.
Co się dzieje?
Ja cię zabiłem jako pierwszy, tylko ty potem jest...
Au!
Odsuń się. Ej, ej, wyszliście! Weźcie usuńcie Ani, no bo... O. Ja nie mogę tego.
La la la. E, e.
Dy, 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 dy. Ej, ty, ej, co jest? Crafting jest zepsuty, X D. Crafting. Ej, crafting mi się zepsuł.
Lego. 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 Le, e, le.
Ja sobie posadzę. O nie.
No chodź, chodź, Lego.
No. Dlaczego ja nie mogę zrobić? A, bo drewno.
Dobra. I robię sobie płoty. Nie, tylko nie wypaść. No kurz kurczaku. Gdzieś do farmy. Odsuń się. A mam zapakowane. Tak na razie to wygląda. Ja nie mogę przeskoczyłem. Na razie, na razie tak wygląda w ogóle. Co jest? Co to jest w ogóle? I to jest to z siana, żeby sobie skoczyły. E, jeszcze sobie trochę. O. Mam sobie siekierkę. To są rzeczy. Nie, to nie. Żeby było mile jedzonko. No i tak na razie to wygląda. Już zrobiłem płot. To będą sobie wychodzić. Ja sobie takie coś zbuduję. <laughs> Dobra, koniec odcinka. Mam nadzieję, że się wam się spodobał. Może ta owca wejdzie, nie wiem. Może wejdzie. Dobra, ale się żegnajmy. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.